Na co dzień pracuje w administracji koneckiego szpitala. Jest samoukiem. Przyznaje się do tego, że nie jest mistrzynią w grze na instrumentach klawiszowych, ale z powodzeniem wykorzystuje inne urządzenia do pisania muzyki. Nazywa się Ewelina Niewęgłowska, lecz występuje pod pseudonimem Enoize.
Bardzo mnie cieszy odbiór moich utworów. Nie spodziewałam się w ogóle kilka lat temu, już ponad 13 lat praktycznie. Mam swoich przyjaciół, fanów. Dla mnie jest to po prostu niesamowite uczucie, przeżycie, bo moja muzyka jest właśnie inspirowana latami 80. głównie, no ale też artystami muzyki współczesnej, takiej elektronicznej, bardziej niszowej, właśnie typu chill synth czy synthwave. Nie siadam i robię. Powiem szczerze, bardziej jestem rozpoznawalna za granicą, głównie Stany i mam naprawdę bardzo dużo też planów innych, na przykład jakieś sety DJ-skie albo jakieś nagrywanie jakichś teledysków. Mam naprawdę mnóstwo, mnóstwo pomysłów. Potrzebuję tylko trochę czasu i takiej siły, żeby to wszystko zrealizować. Moje utwory powstają, powiem szczerze, nagle. To jest pod wpływem bardziej impulsu, wrażenia. Na tym się głównie właśnie też opieram. Biorę inspirację zewsząd tak naprawdę. Chciałabym tak osobiście poznać pana Marka Bilińskiego, żeby pokazał mi te wszystkie tajniki całej tej muzyki, którą on tworzy, ponieważ jestem fanką. Tak, tego pana chciałabym poznać, może coś zagrać wspólnie. Nie ukrywam też, że chciałabym zagrać na przykład set DJ-ski, ponieważ ostatnio trochę się więcej tym zajmuję. No cały czas do przodu.
I jest już prawie kompletna nowa płyta Eweliny, pardon, Enoize. Na pewno czymś zaskoczy. Cały czas do przodu ucieka młodzież.